Halo, halo. Dobra, jest git. <clears throat> Okej, czas rozpocząć nowy rozdział. Tak o. Nasz tutaj Mikołaj Święty staje. Ty, ty weź się uspokój, bo jeszcze się przewrócisz. Hmm. Wow! Jakie płynne przejście! Zazwyczaj w tych grach masz takie, wiesz, ładne przejście, ładne, ładne, ładne i nagle masz takie kijowe takie zatrzymanie, tak pff, i se biegnij. Ale tutaj, no na plus. Rekompensuje to to, jak Kevin się brzydko rozwalił. Yy, tylko biegam jakiś ula... <laughs> No, najgorszy moment w grach, kiedy biegasz, ale nie możesz biec. Tak naprawdę. <clears throat> No. O, co, co? Co to? N P C-ty w Fortnite, ale takie normalne, a nie jakieś naciurane. Sia. Co to jest? O, o, cześć, cześć, cześć. Cześć. Dobra. Raszuję sobie dalej. Jaki gang! Nie, ja ich obejdę. Jeszcze mnie tu... A. Złe rzeczy się z, z mi staną. Pa! Kto tam jest? Mamy tam The Rock. Jakiś typ. Nie wiem, jeszcze inny typ. Cześć. Jaki zarąbisty! Tylko czemu nie mam dźwięku? Jaki fajny gumball.
Aha, mamy jeszcze wracać do domu, no tylko że no na co? Po co oni chcą wrócić do domu? O! O! Wow! Świąteczna mapa! I pomnik papieża. Wow! I... Aha, bo my jesteśmy w punkcie zerowym. Aha! Aha! A można podróżować pomiędzy mapami? Są tam jakieś przejścia? Czy ona się po prostu... No bo nie wiem, mnie no na przykład ciekawi ta dolna mapa, a nie ta górna. Y, co? Ej! Ej! No, y... Zabiło mnie. <laughs> No nie no. No dlaczego? Ale też tam, ten, tam, tam, tam tego. Nie ma lip. O! Jest ta! Jak to się nazywa? Dobra, to jest jakaś Oni. Tutaj mamy Oni zabójcę, Samuraja. Mamy Spidermana, Rock. Ty rzeczywiście jakiś Oni, co to jest w ogóle? No, Spiderman. Niestety, no nie stać mnie. <laughs> Jeszcze mnie nie stać. Mm. Ale będzie mnie stać. Dobra, co mamy teraz w sklepie na świeży ten? Ło, lodo legendy! O, dużo tych lo lodo legend. O, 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 te świąteczne skiny są zawsze takie zarąbiste. O, o, sopel lodu. O nie. O, śnieżny śmiałek. Y, zobaczcie sobie, o. Piżamowa piechurka. O, komando gwiazdka. Człowiek. O, świe... szkieletonowy wojak. O! Jest inne wrogono. Ym... Mnie interesuje, czemu... Wow! Hej, hej, co to? Yy, to jest zorganizowany panel boczny, ma nowy wygląd i zawiera nowe profile. No nie daliście mi doczytać, no! Ja, to jest inny świat. Aha, i tu mamy menu gry, ale to jest beznadziejne. Dobra. No i dlaczego ja niby nic nie słyszę? Ty rura. Dobra, nie wiem, teraz to mi chyba na tym najmniej zależy. Z tyłu stoi potężny The Rock. O! W końcu normalne zadania! Nie ma latania po wyspie, żeby je... O, chodzi o jakiegoś gościa i przyjmij wyzwanie, żeby później mieć tylko max pięć zadań w y, E Q i lataj sobie tak po całej mapie jak głupi. Zarąbiste.
Etapy, a tu można coś więcej wygrać? Chyba nie, ale fajne. Dobra, karnet, karnet, szybki przegląd karnetu, szybki przegląd. Co my tu mamy? Szantę. Hej, ha, kolejkę na... Co jej się stało? Dobra. Mamy Ronan. Ej, są dwa skiny, dwa skiny na start, dwa skiny na start, to już jest dobrze. Ronan, Ronan wygląda nawet. I ta szanta, tak powiedzmy... Powiedziałbym coś, ale boję się o bana. No dobra, mm, taki nawet, nawet plecak. Mamy brązowe jatagany. Ładne, ale wolałbym, żeby to był jeden jatagan. Eee, Hextech, Hextech, kulka taka tam była taka. Hextech. Dobra. Yy, co my tu jeszcze mamy? Zemsta Ronana. Mhm. Yy, karmazynowy symbol, ale jaki dowalony, nie no taki, to ja bym chciał mieć plecak od razu na starcie. Dobra, szybujący półksiężyc. Tu już bym powiedział tak mniej, ale nadal git. Yy, to tu jest jeszcze księżycowy ładu... O! Wow! O! Tego chyba pewnie jeszcze powinno coś zmienić, nie? O, lazurowy. Ale z niego lazurowy, ale on jest lazurowy, pato! O, jednak po prostu był bug. Ej, ładny taki laz... raz... Ładny. Yy, ostrze gasnącego księżyca. Ostatnio była kninga, czy tam knanga. Teraz mamy coś takiego. Yy, opowieści Szanty. Okej. Yy, gasnący księżyc. Do yy, kałacha. Okej. Pradawny kwiat, płaszcz kwiat. Ej, ja nic nie widziałem. Yy, to jest, bo teraz po prostu ten to jest taki jakiś... Ej, ładne są nawet te malowania. Jakiś nowy, wiecie, ten karnet, nic tu nie widać. Nie można tego normalnie przyjść. Por John Lama! Porucznik John Lama. Fajny. Nie tak jak Fabio Eusebio z tamtego sezonu. Wow! Małego monsterka ma! Wow. Do dziewiętnastego marca? Może, może mi się nie udać. Postrzelaniec. Postrzelamiec znaczy, ale fajny. Laminator. Mamut. Ale lotnia! Dobra. Yy, porucznik John Lama, oddziały specjalne. Okej, super styl, tak naprawdę po prostu zapychacz. Dzieło opoki. Ronan kamizelka. Mam tu jakąś... O, ładna ta włócznia. Taka powinna być parę sezonów temu, ale okej. Opoka, ona mi wygląda jak nie wiem kto.
Był jakiś taki film, ona mi przypomina właśnie taką bezradną, co cię cały czas denerwuje. Mamy tu... Joko! O, jaka siata! O, to jest... A to jest szanta. To jest ta szanta właśnie. A nie, to jest opoka, no to o co ci chodzi. Dobra, nieważne. Gumiak. Gumiak to wygląda tota- totalny... No nie, no on wygląda jak totalny szef, no patrz na niego, no. Gumiak, gumiak musi być. Ło, jaki młot, ty! Gumiak. Młahahaha, a to on się pewnie by krzyczał, gdybym tylko miał dźwięk. Z nieznanych powodów go nie mam. Specjalność przeżuwacza to nawet nie będę słuchał, no bo już przed chwilą powiedziałem, że słodycz dla mózgu. <clears throat> Też jest przy tym pewnie jakaś kozacka muzyczka. O, ciekawa emotka. Nie, ale lotnia! W końcu się postarali. Dobra, gumiak gorzki. Mm. No dobra, lecimy dalej. Harlowy. Ronan płaszcz. Podróżny pakiet ostrzy. Klocoki. Wywern X siedem siedem. Szczerze, to mi się chyba najmniej podoba, chociaż ta ha Harlowe nawet jest git, mi się podoba ha Harlowe. Co ty zrobiłeś? Co, gdzie jest Harlover? Harlover? Nie no, Harlover, Har Harlover dla mnie git. Ronan w płaszczu też już tak lepiej wygląda. Mamy tu jazda po bandzie. Harlowe w kombinezonie wyścigowym. No już tak mniej, ale nadal Harlowe. Podoba mi się ten skin. Możliwe, że po prostu nie mam gustu, ale podoba mi się. To ty, okej, kolejna jakaś emotka, ale nie mam dźwięku. <sighs> Tego typu zabawki to jak kiedyś się w McDonaldzie dostawało, nie to co teraz. Luźna wiązka. Włókna znaczy. Hmm. I Spider-Man! No ja no trzeba go wbić też. Ja, ja jestem... O! Ha, <laughs> jaką muzę, dobra. Ym. O, fajny młot. Podoba mi się. Sąsiedzka sztama. Pajęczochron. Okej, ciekawe. Okej, dobra. Już wkrótce fundament. Będę mógł grać rokiem! I co tu jest jeszcze? Płaszcz jakiś, ale ja mam lepsze tam rzeczy niż jakiś... Wow! Tutaj dalej nie wiemy. Mamy coś tu jeszcze? Dodatkowe nagrody. Albo to są różne style, tak? Ale to to było już tam dawno. Takie rzeczy. O! Harlowy! I pewnie to się czyta jakoś inaczej. Ale nie oddziały gdzie? Weź się opamiętaj, anuluj to.
O! O. Czemu anuluj ich graj są pod tym samym przyciskiem. Lecimy sami solo. Zmiany cen. Zmieniliśmy nieco ceny w niektórych krajach, by utrzymać uczciwe ceny dla wszystkich regionów. Okej, sezon pierwszy, dołącz do ekipy, P D poza Battle Royale. O, ale teraz są tanie te fałdolce! Kiedyś czterdzieści złotych, później spadek do trzydziestu dwóch, teraz dwadzieścia osiem. Inflacja, kurczę, leci do góry, a, a w Fortnite ceny lecą w dół. To jest, ym, myślę, że przechodzą już w końcu do uczciwych cen. Chociaż moim zdaniem nie powinni tego robić, bo... <clears throat> bo na przykład troszkę im się dostaje po pupce ze sklepu. A jak zauważyli, że to zaczynają dostawać po pupce, to te gry przestały być mniej ekskluzyw takie. Ale żeby znowu sobie dodać rozgłosu, bo w sumie to im się znowu nie opłacało, to, to coś innego zrobili. Dobra, będziemy grać tym skinem. Co to? Co ja zrobiłem? Ej! Ej! Jakaś nowa pompa, ja zrobiłem się, zapadłem pod ziemię. O kurcze! Poleciałbym tam, ale się boję, że tam będzie dużo ludzi. Więc polecę tu. Świąteczny nastrój Fortnite! Patrzcie! O, jak fajnie. Ale co to jest? Czy tam już... Czy tego już tutaj... To tylko tyle zostało z gasnących gaj. I czy tam są te dwa hangary? Hangary są nawet i trzy. A nie, dwa. A nawet nie wiem, czy to są te hangary. A. Znaczy, no... Spodziewa... Tartak. Spodziewałem się, że to nie będzie nowa mapa. Znaczy, stara mapa. Chociaż byłoby fajnie. Było bo tam kilka takich ukochanych przeze mnie miejscówek. Ale myślę, że gracze tak po prostu mówią, dlatego że oni chcą powrócić do starych czasów, tak nostal... Skład drewna i stodoło. Stodoło, stolarnia, znaczy. Ym, tylko dlatego, że tak nostalgicznie podchodzą do tego Fortnite'a, bo już trochę mają. To też nie zmienia tego, że ta nowa mapa była słaba. Strzelba pompka napastnika? Co to kuźwa jest? Czemu to się niby różni od zwykłej strzelby pompy? <clears throat> Nie, ja coś z gardło mnie boli. Coś tu jest nie tak. O! Czterokarat, ale jaki fajny celownik. E, nie no. Mordo. Mordo weź.
Co to cholera jasna jest? Oj, ej, ej! <clears throat> Chciałem broń zobaczyć. Czemu tak strzela gównianie? Ej, dziwna ta strzelba, nie czuję jej w ogóle. Że pistolet maszynowy żądło. Nawet ciekawy bym powiedział. Co to jest? Karabin szturmowy straż... A, kałach taki, ale strażnika. No dobra. Mm, no w sumie to może jednak nie. Dobra, są slurpy rzucane, są rzucane slurpiki. Ciekawe, przydatne. Znaczy, no nie ciekawe, no bo były już, były już, tak? Tu akurat żadnego nowego kontentu nie dodali, jeżeli chodzi o, chyba o leczenie. Tak mi się wydaje. Nie jestem z tego powodu smutny. O! Czemu? Co, co, co to? Chłopcu sobie otworzył i zamiast wypić, to na mnie raszuje jak debil. <clears throat> No idiota, no. Znaczy, I'm don't y, obrażating y, this, y, I don't hate this guy. O. <clears throat> Co to? To wygląda jak John Wick. To jest niby John Wick, ale w sumie nie jest. Czemu coś do mnie strzeliło? Ty obsrańcu mały. <clears throat> No. <clears throat> M K siedem. Dobra. Bierzemy to za to. Jak to strzelać? Co? Ho! Jakie fajne rzeczy! Czekaj, bo tu ktoś nie umie budować. Są też pułapki, czy co to jest? Nie, to jest to wzmocnienie do ścian. No to słabe. Ale mam nadzieję, że są też pułapki. Znaczy, czy, że będą pułapki. Idealnie się wkopa... Nie, co to jest? Strzelba automatyczna? Ciekawa. No, tym razem nią zagram, bo tamta coś tak... Rozumiem, na czym polega pompka, bo ona ma mieć duży damage i wolno strzelać, ale to coś to strzelało tak wolno, że to nawet nie można nazwać tego strzelaniem. <clears throat> No, więc idziemy. O. O! Fajne to akurat, że się tak wyświetla. Mm. Cztery grzyby, fajnie. A, bo już nie ma na dole, a to akurat słabe. Wziąłem dwie pompy, aha. Ale mi coś strzeliło w tym. Oho. W buzi. Bo tam jest ta snajperka. W sumie tylko po amunicję pójdę. Czy tu jest... Co tu robi pan Burger? Panie Burgerku!
O! Szkoda tylko, że nie mam pieniędzy. Czekaj. Wow! Człowieku! Nie, ja biorę zaraz Neymara. Zaraz biorę Neymara i robię si Neymarem, co prawda, bo nie ma tutaj Ronaldo, ale normalnie. Człowieku, co tu się dzieje? Teraz to ta gra będzie taka spocona, że to szok. Apex Legends! Możesz teraz robić takie fajne rzeczy. Apex, Apex. Wow! Można tak nawet obroty robić. Pa, lecisz. Cii. Ale to, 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 ha, ha, ha. Kazikos. Nie ma. Nie wiem, czy późno odpisałem, czy, czy odczytałem, czy nie, ale się wciągnąłem w Fortnite. Nie ma. Dzisiaj nie ma. Co to? Rekin tu pływa? Ty nygusie mały. Nie ma chyba. Znaczy, no tak mi się wydaje, no. Nie pamiętam, żeby coś tam było. Miało być. Bo dzisiaj mamy niemieckie, a z niemieckiego pisaliśmy ostatnio. Z matematyki dzisiaj chyba tylko poprawiają niektórzy. Czyli Nowaczek coś tam pisze. Dobra. Co to? Kolejna nowa pompa? Chociaż nie wiem, czy bezpiecznym jest sparkowanie na środku rzeki. Czy tam jeziora. Ty, Kazik, widziałeś tą nową tą? Ten nowy karabin? Pa. O. Pa, jaki dowalony. Ty, nygusie. Ej, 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 ej. E, może, wiesz, chill. Wyluzujmy się na parę chwil. No, nie mogę nawet budować, bo przeładowuje mi się to gówno. Pewnie jest w krzaku. Nie wiem, co to tak zadrżało? Jak my strefy nie mamy, ty idioto. Ło! Ło! Nie, ale coś mi drga co chwilę. Czemu tak drga? Czemu on nie dostaje ode mnie, no ty... Zafajdany furasie. Może mnie nie znajdzie, może jest na tyle głupi, że mnie nie znajdzie. Znalazł mnie. Trafił mnie. No i już by było po mnie i tak. Yy, dobra, hook jeszcze raz.